Po pogrzebie dziadka zostałem u babci. W domu było cicho, tylko zegar w kuchni i zapach starych podłóg. Trzeba zakryć wszystkie lustra, powiedziała cicho. Zawsze się zakrywa. Dlaczego? Zapytałem. Bo nie każdy, kto odchodzi, umie znaleźć drogę. W nocy obudziło mnie skrzypienie. Wyszedłem na korytarz. Materiał z lustra w przedpokoju leżał na ziemi. Stałem w odbiciu, ale coś było bardzo nie tak. Patrzyłem długo, aż zobaczyłem, że odbiłem się dwa razy. Jedno odbicie stało nieruchomo, ale drugie uśmiechało się szeroko. Tylko ustami. Reszta twarzy zastygła w bezruchu. Zamrugałem, a odbicie zniknęło. Rano, gdy opowiedziałem to babci, spojrzała na mnie, jakby wiedziała zbyt dużo. Wnusiu, to lustro było zakryte. Zamarłem. Ale jestem pewny, że... Pokiwała głową. Tak, ale może ciebie już tam nie było.